Doktor Krzysztof Szkarłat to specjalista w zakresie urologii oraz chirurgii dziecięcej. Posiada długoletnie doświadczenie zawodowe, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku kieruje oddziałem urologii w Szpitalu Specjalistycznym w Kościerzynie. Wykład Męska Rzecz, jaki poprowadził w jednej z sal Kościerskiego Domu Kultury, dotyczył problemów zdrowotnych związanych z narządem prostaty. Prostata to gruczoł krokowy niezbędny do zachowania przez mężczyznę płodności, który z wiekiem może powodować pewne problemy zdrowotne. Znajduje się on tuż pod pęcherzem moczowym, stąd pierwsze objawy jego przerostu związane są z oddawaniem moczu. Aby uniknąć problemów związanych z narządem prostaty, należy zadbać o prawidłową profilaktykę.
W ramach profilaktyki takiej prozdrowotnej większość mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia powinna przynajmniej raz do roku odwiedzać urologa, a w tych grupach, w których męscy członkowie rodziny, czyli ojciec, stryj czy stryjowie chorowali na raka prostaty, ta profilaktyka powinna się zaczynać już wcześniej, nawet po czterdziestce.
Wizyty kontrolne u odpowiednich specjalistów stanowią podstawę dobrej profilaktyki, zwłaszcza w przypadku narządu gruczołu krokowego, gdzie samo badanie nie należy do najłatwiejszych.
Samo badanie w prostacie jest dosyć trudne. Często wykonywane są badania przez pacjentów, badania krwi, tak zwane P S A. Chodzą często na badania ultrasonograficzne, a to nie są badania wystarczające. Tu potrzebne jest również tradycyjne takie badanie, no to czego się boją pacjenci, czyli badanie per rectum, czyli palcem przez odbytnicę, które potrafi wykryć zmiany nowotworowe, a te dwa poprzednie, które wymieniłem, nie do końca są wiarygodne w tym zakresie.
Wtorkowe spotkanie z doktorem Krzysztofem Szkarłatem rozpoczęło cykl spotkań ze specjalistami w różnych dziedzinach, by szerzyć profilaktykę zdrowia i bezpieczeństwa.
Mamy całą paletę różnych specjalności i zawodów. Ludzie, którzy chcą się podzielić z nami wiedzą, ale także zagrożeniami co do chorób, które są chorobami bądź cywilizacyjnymi, bądź no, genetycznymi, bo i takie nas trafiają.
Już w lutym zapraszamy na wykład dotyczący szeroko rozumianego bezpieczeństwa seniorów, a od marca kolejne spotkania ze specjalistami z Kościerskiego Szpitala Specjalistycznego.